A właśnie, jeszcze pójdziemy po tą torbę, e, po tą torbę złota, po tą sakwę dla Diega. Dla Diego? Cholera wie. Okej, i jesteśmy już, a raczej kierujemy się powoli do Górniczej Doliny. Uhohaha. I już jesteśmy. Tutaj też będzie dużo orków. To nie wszystko. I rozdział czwarty, polowanie na smoki. I coś się chyba zacięło. Albo i nie. Okej, teraz szukamy brzydkich orków. No, idzie brzydal jeden. BUM! Eee, nie płacz, Zenek, kupię ci kredki na baterię.
Nic tu nie ma.
Okej, święta strzała. Ja wiem, że to będzie ich od cholery, tak przeczuwam. O, kolejny brzydal. Widz, widzę go, a raczej widzę jego nazwę. Okej. BUM! Okej, tutaj coś mamy. Nie. I kolejny wojownik. Dziabaj się, gnoju! Już niedługo level będę miał. Wychodzi na to. O, w mordę. I jak ja tutaj siedzę, to przypomina mi się od razu Gothic jeden. Normalnie Gothic jeden. Siedzimy sobie po prostu tutaj. Tutaj stoi Diego. Nie wiem, czy pamiętacie. I jest po prostu zajebiście. Dobra, tutaj jest ta sakwa, właśnie wypchana złotem, wypełniona skórzana torba. Tu, jak się nie mylę, jest parę tysięcy sztuk złota. Dobra, zapiszemy sobie. Święta strzała w dłoń i go! Lu go! No, pięknie. Tu właśnie w Gothicu jedynce sobie szliśmy, szliśmy, szliśmy. Szliśmy, tam na górze byli strażnicy, czy kto tokolwiek był. Wow! Tak, świetnie, też się cieszę, że cię widzę. Albo i nie. Eee, okej. A tu jest właśnie ta kopalnia, którą się dostajemy, do której możemy wejść. Uuu! Martwy łowca smoków. Tu będą e, łowcy smoków. I jednemu będziemy musieli chyba złoić tyłek. Są? Nie ma ich. Są, cholera. Są. Spokojnie, spokojna głowa, są.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
I mam przedygane. Ale podoba mi się ich zbroja, normalnie zbroja jest epicka.
Dobrze, że o tym nie wiesz.
Najpierw do tego.
Hej, podejdź tu.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Czego chcesz?
Dolina jest niebezpiecznym miejscem, bez odpowiedzi.
To się nigdy nie zmieni.
Rozumiem, że ty posiadasz w...
Zgadłeś. I wiesz co?
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Dobre, dobre, dobre.
Trzymam się od
Co
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
tego z daleka.
I co ty możesz mi tu zaoferować, głupi gnoju? Przynajmniej wezmę to.
Myślisz, że ja mam lepiej?
I to jest prawda.
Właściwie może być go tylko żal.
I to wszystko, bo jesteś głupi i brzydki. A od
Hej!
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu
Godara wezmę gówno.
Co?
<laughs>
pomagać wbrew.
Trzeba uważać na to.
Skąd tu pochodzisz?
Skąd pochodzisz?
Dobra.
Sam by na to nie wpadł.
Pochodzimy z... z miasta.
Z Czarnobyla.
Jesteście ba...
To rzeczywiście prawda.
Ostrożnie.
Mnie
Nie przystra...
To się...
i tak nikt nie pyta.
No chodź tu, brzydalu. Wiem, że jesteś brzydki i głupi,
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Teraz!
ale on zna tylko dwa kombosy, także nie powinno być z nimi...
Nie przestawaj!
No, dołóż mu!
Nie
Jak widzicie...
No, dołóż mu!
przestawaj!
Wow!
Cholera, to
Broń się!
Ja tutaj, ja tutaj mogę w pieprz dostać od niego.
bolało! Wal!
Pokaż mu!
Nie przestawaj!
Wykończ go!
No chodź tu.
Nie pozwól na to!
Paruj!
To musiało boleć.
No, come on.
A niech to!
Paruj! To będzie dla niego nauczka.
No i mnie zabił, nie, no po prostu to się nazywa fail. Dobra, w dupie mam tych łowcy smoków. Po prostu pójdziemy sobie od razu do, do Górniczej Doliny, ponieważ tutaj nic ciekawego nie będzie, po prostu złoić im tyłek.
W końcu to była jego decyzja.
Eee.
Hej, tacy jak ty powie...
Nie wiem, czym
Co chcesz przez to powiedzieć?
A to, że tutejszy klimat niespecjalnie sprzyja zdrowiu.
on się tak denerwuje.
Nie
I to jest
Tu
doszło do mnie nic
prawda.
się aż roi od orków, nie wspominając już o
na ten temat.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
smokach.
Czy możesz mi...
Mogę ci
Żadna tajemnica.
Sam by na to nie
dać dobrą radę i to w dodatku za darmo. Niepotrzebny nam tutaj mięczak, mdlejący po usłyszeniu najcichszego
Musiały pojawić się problemy.
Widzi i
To tylko plotki.
smoczego bąka.
słyszy się to i owo.
Idź do domu.
O kurde.
To jest robota dla prawdziwych...
Ale dał teraz teksta, normalnie zgasił mnie.
Ty mi powiedz.
Nie wiem, się do tego zabrał.
Widziałeś już...
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nie, ale te bestie nie mogą się...
Czy to...
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
A czy wyglądam na sze...
W dupie się. La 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 la. Dobra. Idziemy teraz do, do zamku.
Nikt nie chce wiedzieć.
Oczywiście mógłbym się teleportnąć, ale ja wolę jeszcze po drodze pozabijać orków troszkę. E, który mamy w ogóle level trzynasty, czyli jak pozabijam tych wszystkich orków dookoła zamku, to będę miał z dwudziesty któryś tam, a potem pójdziemy zabić o, e, e, smoków. Dobra, pójdziemy zabić smoki. What the fuck, co ja dzisiaj gadam? W ogóle mi się język plącze. Cholera. Nie no, wybaczcie mi ludzie, ale po prostu... I myślałem, że bezimienny skoczy na klatę. By było skok i dziesięć punktów bym mu dał za ten piękny skok.
E, orkowie boją się wody, raczej do wody nie wejdą, także będziemy mogli spokojnie wejść do wody i oni za wami nie wejdą. O, pach! Jeszcze tutaj kolejny brzydal. A raczej kolejny krwiopijca. I widać już warga. Warga możemy pociągnąć z świętej strzały i on umrze. Spójrzcie. Aha, piękny cel, normalnie. What the fuck? Ludzie, spokojnie, ja tu jestem normalnie obywatelem miasta. Ludzie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Uj, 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 uj. Back, you bitch! Wow! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w ogóle? Ja jestem obywatelem miasta, już wam co mówiłem. Chyba. Nie no, jednak się nie boją wody. Fuck you! Ha, tu mnie nie zapiecie, bo jesteście brzydcy i w ogóle. Przynajmniej mam taką nadzieję, że mnie tutaj nie złapią. Kurczę, myślałem, że się boją bo wody, a tak naprawdę to prawda. Tyle, że gówno prawda, nie boją się wcale. Gdzie się tutaj skampiły? Nuby. Nuby. Ej, gdzie wy jesteście? LOL? Ha, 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 ha. Chyba się utopili. <laughs> Nie no, tak serio to nie wiem. Uff, ale było cię, ale było blisko, prawie by mnie zabili. Dobra, idziesz spokojnie, spokojnie. Jakby nigdy nic, tak więc spokojnie, spokojnie. Wyciągasz świętą strzałę i krzyczysz go. Lugo. Świetnie. Boom! I mamy level, ludzie. Tu mamy warga, na hita chyba go mamy. Ooo. I widzicie, jak tych orków się właśnie tak wybija? Chyba mi jakiś brzydal... A ty co? Ale elita już jest mocnie, mocniejszy. Mamy go na trzy, cztery hity właśnie. Ale dobra, to już w którymś tam, w innym odcinku wam pokażę, jak wybić tych orków, a raczej e, wybiję tych orków. Oczywiście w, w, w przyspieszonym tempie. Ponieważ nie chcę teraz przedłużać tego odcinka, ponieważ zabicie tych wszystkich orków dookoła trwa na, naprawdę dobre dwie godziny. Przynajmniej mi zawsze tak, tak zajmowało. Znaczy nie tych orków tylko raz wybiłem wszystkich, właśnie paladynem i jak widzicie troszkę, troszkę mi zacina fraps.
Ucio, ucio. Ładnie, ładnie gadacie. Bebloty. Beblot, beblot. Wow! A tam się po dupie drapał, on jest w ogóle niekulturalny. Wchodzimy sobie na górę, spokojnie. I jesteśmy w Górniczej Dolinie, ludzie. Także mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcineczek. Mam taką nadzieję. Bo jak nie, to troszkę źle.
Dobrze, że przyszedłeś.
Co się stało?
Łowcy puszą się w zamku i przechwalają, że potrafią załatwić problem ze smokiem. Powiem ci jednak, że nie wyglądają na takich, co by sobie poradzili choćby ze starym, schorowanym zębem. Coraz więcej z nas zaczyna się poważnie obawiać, czy uda
Dobra ludzie, także subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Także zapiszemy i do zobaczenia. Cześć i na razie. Ho.